Szanowni Państwo, 1,58. Takie poparcie zanotowała jedna z czołowych partii politycznych w Polsce. Legendarna partia z wielkimi tradycjami, obecnie współrządząca. 1,58. Hahaha. <laughs> A, już tak się śmiali, tak pouczali, tacy byli mądrzy. Moi drodzy, mamy najnowszy sondaż badania yy, poparcia dla partii politycznych, zrobiony przez pracownię Polster dla dziennika Super Express. I właśnie w tym badaniu jedna z partii, zaraz powiem, do, zostańcie do samego końca, to powiem wam, jaka to partia zanotowała tak fatalne wyniki, tak fatalne poparcie. Tego się nie da opisać. Już zaraz mówimy o tym badaniu, jeżeli yy, jesteście ciekawi, bo Bądźcie z nami do samego końca, ale jeżeli mogę Was na samym początku poprosić, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu oraz dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna konserwatywnego miejsca na polskim YouTube, gdzie każdego dnia dla Was omawiamy polską politykę. Szanowni Państwo, jedziemy z tym badaniem. Zapraszam. No to moi drodzy, jedziemy. Pracownia Polster, pracownia badająca poparcie dla partii politycznych na zlecenie dziennika Superexpress zrobiła takie oto badanie, z którego wynika, że Prawo i Sprawiedliwość jest na pozycji lidera 33,5% głosów, taki tyle. To są wskazania na Prawo i Sprawiedliwość bardzo ważne. To, to że gdyby takie wyniki przełożyły się na rzeczywiste głosowanie do parlamentu, no to Prawo i Sprawiedliwość wygrywa. I to podkreślam, to jest ważne i będę to podkreślał. Wówczas prezydent Karol Nawrocki nie ma tego dylematu, komu przekazać misję formowania rządu. Oto będzie toczyła się gra. Ta gra, której, którą widzieliśmy też w roku 2023. PiS wygrywa wybory, no to wówczas w 2023 roku, pomimo tego, że liderzy wówczas opozycji przekonywali, my mamy większość w nowym Sejmie, no to prezydent powierzył misję formułowania rządu partii, która zwyciężyła w wyborach Prawu i Sprawiedliwości. I tutaj w yy, przypadku zwycięstwa PiSu również by tak było. Drugie miejsce zajmuje Koalicja Obywatelska: 31-17. Tutaj jest wyższe poparcie niż w tych poprzednich badaniach z innych pracowników, gdzie widzieliśmy 25-26% poparcia. Tu jest wyżej, ale no PiS wygrywa, koalicja przegrywa, i wygląda na to, że średnio byłoby tu z uformowaniem rządu dla koalicji obywatelskiej. Dlaczego? Bo na trzecim miejscu jest Konfederacja z wynikiem 12,8% głosów. Mocny wynik, jak na to badanie, oczywiście, bo to badanie tutaj bardzo mocno wybija PiS, mocno wybija Koalicję Obywatelską. Niżej tutaj jest Konfederacja i w Sejmie byłaby również Lewica z wynikiem 7,25% głosów i tyle. Według tego badania to są ugrupowania, które na dziś dostają się do Sejmu, i tu mogłaby powstać bez trudu koalicja pis oraz Konfederacji. Koalicja, której ja bym chciał i mam nadzieję, że będzie próba nawiązania. Porozumienia, że, że zwycięży ten głos, który przedstawia nam pan profesor, pan poseł Przemysław Czarnek, żeby budować właśnie na przykład szeroką koalicję z, z każdym, rozmawiać z każdym, próbować negocjować, przekonywać dobrym słowem, współpracą. No, tak tego bym chciał, tak? To jest dużo lepsza opcja PiS Konfederacja niż jakieś tam opcje PiS Polska 2050, PiS PSL zresztą za. za, za. Zaraz dojdziemy do PSL-u. Ale może być niespodzianka, bo tak jak mówię, to są wyniki sondażowe. Sondażowe, pewien trend, pewne nastawienie ludzi w tych sondażach wychodzi. Przecież wiadomo, że to nie są wyniki w tym momencie, które takie będą, na pewno. Partia razem 4,95, czyli widzicie. Na progu i oni tak w wielu badaniach balansują na progu, chociaż też są badania, które pokazują, że oni tam mają Adrian Sandberg i jego ludzie 3,5%, pod 4%, ale oni walczą o ten próg 5%. Oni walczą, żeby coś udowodnić całemu środowisku lewicowemu, ale też Donaldowi Tuskowi, im dłużej będzie trwał ten rząd, im dłużej ta lewica, która jest w rządzie, Lewica tego. Im dłużej oni będą razem współtworzyć ten bardzo słaby rząd, tym bardziej będzie zyskiwać partia razem, bo ja nie obstawiam, że ten rząd zrobi coś dobrego. O ten rząd nie ma żadnych pomysłów. Aczkolwiek sama Lewica chwali się swoimi sukcesami w resorcie pracy. Tutaj kieruje nim Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. No, no, babciowe wprowadzili, wprowadzili dłuższe urlopy rodzicielskie, wprowadzili to, że prowadzący działalność gospodarczą będą mogli wliczać czas prowadzenia tej działalności gospodarczej do stażu pracy. Ma być też teraz walka, żeby właśnie umowy zlecenie też mogły być wliczane do stażu pracy. Więc sama Lewica w tym resorcie chwali się swoimi Sukcesami, no ale już w resorcie nauki lewica nie ma się czym chwalić. Pamiętamy, fatalny minister Dariusz wieczorek zastąpiony przez teraz cichego, choć przynajmniej nie robiącego żadnych afer ministra Kulaska. Więc to zobaczymy. Ja obstawiam, że lewica może tracić na koalicji z Donaldem Tuskiem, a razem będzie zyskiwać. Nieco mniejsze poparcie od partii razem ma Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna. 479, też Grzegorz Braun walczy o wejście do Sejmu. I jak mi się to marzy, jak ja bym chciał zobaczyć w parlamencie PiS, Konfederację i Konfederację Korony Polskiej, Grzegorza Brauna. Bardzo kibicuję, oby, oby tak było. Polska 2050, trzyma na hołowni. 4, yy, przepraszam, 378. Szymek, trzymaj się! Pewnie zaraz zdezerterują wszyscy z Polski 2050, ale nie to jest najśmieszniejsze. Polskie stronictwo ludowe. Szanowni Państwo, drodzy Państwo, 1,58. 1,58. Władek. Popłacz się. 1,58! Ja nic więcej nie muszę komentować, szanowni państwo. Oni nawet nie, ma, no, nie mają wyjścia. Tu nie ma ratunku. Tu będzie ucieczka. Jeżeli inne badania, inne pracownie pokażą podobne poparcie 2, 2,5%, Władek z jego ludźmi wylądują w koalicji obywatelskiej, na listach koalicji obywatelskiej i będą się kłócić. Albo będą szukali jakiejś opcji ratunkowej, albo powstanie jeszcze jakaś nowa partia. To jest jeszcze jakaś nadzieja dla Kosiniaka Kamysza. Powstanie nowa partia. Do której wejdą ci czołowi politycy polskiego stronnictwa ludowego. 1,58. <grym> Katastrofa polskiego stronnictwa ludowego. Nie jest mi szkoda. Adieu. Do zobaczenia. Czas na młodość. Czas na nowych polityków w Sejmie.